Mamy problem, nie możemy odpalić silnika. Zacięło się chyba koło zamachowe. Nie wiem, czy duży, ale powiem wam, że branie masakra. Tak dudną. Nad 5-metrową japą żeśmy przepływali. To cudna jest, zobaczcie ten pyszczek, te płetewki porozstawiane. Śliczna, naprawdę, kawał rybska fajnego. I zobaczcie, co trafiłem z Łukaszem, płynąc przed naszym obozowiskiem na takiej wodzie 3,5 metra. No, może być życiówka moja, zaraz zobaczymy. Przepiękna jest, no zobaczcie, jest po prostu cudowna. Siemaneczko wszystkim, słuchajcie, nie wyłączajcie odcinka, za chwileczkę puszczę wam resztę materiału. Wybaczcie, że ostatnio są takie przerywniki, ale wiecie, praca. Myślę, że jest to odpowiedni moment, żeby opowiedzieć wam o bardzo ciekawej i fajnej funkcji w aplikacji FishSurfing. Wrzuciłem ostatnio relację z tego miejsca, jestem z rodzinką na urlopie na jednej z dolnośląskich żwirowni i myślę, że ta funkcja z aplikacji FishSurfing pozwoli wam znaleźć tą wodę i tysiące innych. Słuchajcie, chodzi oczywiście o funkcję map. Znajdziecie tutaj w tej opcji wody publiczne, prywatne łowiska, zakwaterowania dla wędkarzy, lokalnych przewodników, sklepy wędkarskie. Możecie tam zaznaczać moje punkty na wodach. Jeśli chodzi o same łowiska, również jest podana informacja, gdzie kupicie zezwolenie na danej wodzie, kto jest właścicielem wody. W samej aplikacji znajduje się ponad 40 tysięcy łowisk z całej Europy, także uważam, że naprawdę sporo. A jeśli chodzi o wodę, na której ja jestem, to jest to żwirownia Spalona. Wpisuję sobie miejscowość Spalona, znajduję mi żwirownię, na której jestem, pokazuję na mapie. Proszę bardzo. I jest dodatkowo funkcja taka jak nawiguj, czyli dzięki aplikacji możecie bezpośrednio dotrzeć na łowisko, na miejsce, które Was najbardziej interesuje. Biorę nawiguj, przenosi nas do map Google, no i jedziemy nad żwirownię. No ja akurat na niej jestem, także Także tak to wygląda. Także słuchajcie, bardzo fajna funkcja, korzystajcie sobie z tej opcji. Ja dalej się chilluję, zostały mi dosłownie 2 dni wypoczynku. Bardzo przyjemne miejsce. Dostałem zaproszenie tutaj od mojego serdecznego kumpla Dominika. Mamy cały domek dla siebie z rodzinką, także chwila wytchnienia od ryb. No i za chwileczkę wracam nad wodę. Także słuchajcie, miłego odcinka. To jest ostatni odcinek z Krainy Olbrzymów. Za chwileczkę ruszają odcinki z Polski, z Oderki, ze zbiorników zaporowych. Także oglądajcie, śledźcie kanał. No i co? Wszystkiego dobrego i połamania kija. Siemaneczko wszystkim, Piotr Boufał, Mad Cat Polska, Daniel Pawłowicz w pogoni za sumem. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinek zaczynamy od holu Daniela. Wypłynęliśmy przed chwileczką na wodę. Wieczorna tura. Od rana nagrywaliśmy materiał dla Mad Cat Polska o trollingu, także serdecznie zapraszam na kanał. Za jakiś czas na pewno pojawi się ten materiał. Głupia nie będzie ta ryba chyba, co?
Nie wiem. Chyba nie. Kurwa. Nie przepajacuję na tym kiju zbytnio.
Ale się zrywa. Ale zobaczcie, seria Black, kij z najtańszej serii Mad Cata i daje radę sobie w zupełności. To jest spin 240 chyba, nie?
Tak.
No głupia rybka nie będzie, powiem Ci.
Dlatego też wiesz, nie chcę na siłę, bo...
Jak odpalać, to mów. Bo nie wiem, na ile tam sobie trzeba pozwolić też.
Nie no, jak będzie uciekać bardzo, no na razie nam się kręci przy tym, nie?
Już bąbelki pierwsze puszcza. Ale to nie będzie mała ryba.
Tylko że dwuja, nie?
O, płynę chyba za nią. Nie? Nie. Kurwa, co jest? Co jest?
Idzie do nas.
Ty, no nie mogę odpalić silnika, ty.
Tak się rybsko prezentuje. Fajna, dwuja będzie na pewno. Ale mamy problem, nie możemy odpalić silnika. Zacięło się chyba koło zamachowe. Bo próbuję odpalić i nie da rady. No powiem wam, że wyjazd pełen przygód. <laughs> Daniel naprawia na środku rzeki ponton. Ryba na smyczy. Taka z 210, 220 max. 220 może nie być. No. Zacięła nam się ta szarpaczka. Nie wiem, o co tam chodzi. Daniel, naprawisz?
Tak, kurwa, naprawdę.
Cały czas coś, nie? Jak nie poprzebijany ponton, to coś, to nie wiem. Dwa razy żeśmy przebili ponton. Mam nadzieję, że to jakaś drobnostka, no zobaczymy. Tracimy po prostu bez sensu czas, a teraz ryby odpaliły. Ja zanim rozpoczęliśmy odcinek, to miałem fajne branie grubej ryby, bo czułem, że siadło naprawdę potężnie. Bum! No i nie ma dobrej wiadomości. Słuchajcie, Tomek zerknął z Danielem, nie wiem, tam jakiś coś, jakimś wale pierdolą, nie wiem co, o czym oni tam gadają, ale złośliwość rzeczy martwych niestety nie pozwoliła na to, widzicie, jesteśmy holowani, także spływamy do brzegu, nie wiem, czy będziemy to w ogóle tam coś grzebać przy tym, prawdopodobnie dzisiaj po prostu wyjedziemy do Polski i tyle, no. Chciałem dla was jeszcze nagrać jeden odcinek, ale no widzicie, no udało się wychować jedną rybę i nie zawsze idzie po naszej myśli, także spływamy do brzegu i będziemy dalej myśleć, co dalej, nie? Słuchajcie, no, zmiana planów. Co prawda silnik w pontonie odmówił posłuszeństwa, ale postanowiliśmy jeszcze z Łukaszem dzisiaj wypłynąć. Już jest godzina 20 chyba dochodzi, nie?
No dokładnie, 20, równo.
Godzina 20, także po prostu nie ma sensu dzisiaj już wszystkiego pakować. Zamiast wyjeżdżać jutro wieczorem, po prostu wyjedziemy rano. Popływamy z Łukaszkiem jeszcze, myślę, godzinkę, może dwie, maksymalnie dwie. Jak się uda coś złowić, to fajnie, jak się nie uda, to trudno. Zabieramy się do łowienia, zaraz napływamy miejscówkę. Przesiadłem się do Łukasza na łódkę. Bardzo fajna łajba, Riverboatik 410. Do tego zapięta jest Honda 20. No i mega wygoda, powiem wam, <laughs> że przez te ostatnie 4 dni tak mnie krępel boli od pontonu, a tutaj zobaczcie, wygoda, fotelik, fotelik, jest bardzo fajnie. Także słuchajcie, dobra, nie przedłużam, lecimy na miejscówę, no i zaczynamy łowienie. Naprawiłem z Łukaszem ten silnik. Odprężnik prawdopodobnie wyjebał.
Nie, tutaj są zawodniki, te dwa łyse, ogarnęli silnik. I co się zepsuło, Tomek? Jeszcze raz powiedz.
Taki pulwerator.
Jeszcze raz.
Syncykator przy bulgotnicy się zawiesił.
Słuchajcie, za nami już zachód słońca. Wsiadłem do Daniela na ponton, naprawiony silnik. Płyniemy w dół rzeki na płytkie blaty. Przeszukaliśmy trochę głębokiej wody, ale niestety bez żadnego efektu. Także płyniemy na płytszą wodę, taką 3-4 metrową. No i zobaczymy, jeśli coś siądzie, to oczywiście Wam pokażemy. No i pierwszy wieczorny dzisiaj. Już trochę żeśmy z Danielem przepłynęli. Nie wiem, czy duży, ale powiem Wam, że branie masakra. Tak dudną. Nad 5-metrową japą żeśmy przepływali. Pięknie strzelił, naprawdę taka siła. Zły. Zła ryba. Ale chyba jakiś wielki, wiesz, nie będzie, wiesz. Po prostu silny jest. Gigant raczej nie będzie. Dziwnie ta plecionka po tych przylotkach przechodzi.
Lubią te kanty, nie?
Któryś misiu. Kolorowy.
O, taki. O.
Pod 180 ryba.
Mhm.
A nawet może 190.
O, pod gumę poszedł wysoko.
Ale te muchy lecą do tego.
A idź.
Mały nie jest.
O.
No zobacz, jaki ma łeb, ty.
O. Dobra, co? Będziemy to podbierać, nie?
Tak, siedź bokiem, wiesz? No dobra. Słuchajcie, na razie rybkę sobie przywiązaliśmy. Jest taka ciemnica, słabe te brzegi. No i nie wyjdą te zdjęcia, ona sobie spokojnie wytrzyma. O, widzicie, jak chodzi.
O, no już jest.
Nie, jest na biegu, wiesz? No, także słuchajcie, szukamy dalej, no próbujemy dalej, a jutro do niej rano przypłyniemy. No i siemanko, słuchajcie, witamy Was po wczorajszym wieczornym holu. Spłynęliśmy wczoraj z Danielem gdzieś koło godziny 23:30. Miałem jeszcze bardzo fajną rybę na kiju. Widzieliśmy ją na echu, przecięliśmy jej drogę woblerami i uderzyła wobka, niestety się nie zacięła, ale to jest ta rybka z wczoraj. Łukasz ze mną dzisiaj przypłynął specjalnie na sesję.
2. 202.
202 cm. No zobaczcie, śliczna. Nie jest może jakiś gigant z tej rzeki, ale już radochę dała wczoraj przy holu. No cudna jest, zobaczcie ten pyszczek, te płetewki porozstawiane. Śliczna, naprawdę, kawał rybska fajnego. Myślę, że tą rybą dzisiaj będziemy kończyć odcinek i w ogóle przygodę na tej malowniczej rzece. Udało nam się złowić kilka fajnych ryb, w tym Łukasz pobił swoje
Trzykrotnie swoją życiówkę pobiłem.
trzykrotnie swoją życiówkę. Obecnie rekord życiowy to jest 244 cm, także naprawdę kawał misiaka. Nie wiem, w którym odcinku się pojawiła życiówka Łukasza jeszcze, bo tych materiałów jeszcze nie składałem. W każdym bądź razie na pewno gdzieś Wam wrzucę odnośnik, a może nawet jakąś przebitkę z tą rybą, także no gratuluję Łukasz raz jeszcze, bo ryba naprawdę cudna.
Dzięki wielkie.
No i co? Wraca misiak do wody.
Kurwa, miałem nosa, co?
Ole idzie w górę rzeki. Czekaj, odciągamy na środek.
Ale będzie ładny ryb. Spokój.
Kurwa.
Już bąble puszczę.
Co?
Już bąble napierdala. Już siły nie ma. Ja zresztą też. Nie mam siły. Miałbym tu troszeczkę. Kurwa, jaka mocna. Jebana.
Grubo ponad 200. Patrz. Pak, smok.
Wielkie rybsko. Gdzie on jest? Czekaj, ja tutaj cofnę się. Co?
2,40.
Czekaj, musimy go trochę na środek bardziej chyba wyciągnąć.
Dobre jest to, co?
Wielki jest.
Coś niesamowitego. Już spływaliśmy z Łukaszem do obozowiska. Mieliśmy się z wami pożegnać. Znaczy pożegnaliśmy się tam w dole. I zobaczcie, co trafiłem z Łukaszem, płynąc przed naszym obozowiskiem na takiej wodzie 3,5 metra. No, może być życiówka moja, zaraz zobaczymy. Przepiękna jest, no zobaczcie, jest po prostu cudowna. Pokaż go, Łukasz, troszkę do góry. No to jest coś po prostu niesamowitego, nie? Po takie ryby się tu przyjeżdża.
Ciężki hol.
Strasznie, powiem, że tak mnie ta ryba zwichrowała. Naprawdę. Z takiej kurde wody. No i udało się go wyciągnąć. Dobra. Słuchajcie, zaraz go będziemy mierzyć. Sesja fotograficzna, kilka ujęć jeszcze i widzimy się zaraz przy kamerze. Słuchajcie, życiówki nie ma, ale jest potężne 238 cm. To jest największa ryba tego wyjazdu dla mnie osobiście, no bo Łukasz miał 244. Także dla mnie największa ryba na tym wyjeździe. Miałem jeszcze rybkę 237, 230, 224. Jakieś tam jeszcze były dwójaki. Zobaczcie, jest przepiękna. Podniosę ją tak trochę. Olbrzymia. Przeogromna. Mega gruba, jeszcze ją tak podniosę do góry, pokażę wam. Słuchajcie, żeśmy z Łukaszem już wracali do obozowiska, pożegnaliśmy się z wami w dole rzeki. Mówię, dawaj tu jeszcze jedno miejsce sprawdzimy. Bu! Siedzi. Ogromna. Mega zakończenie, co Łukaszku?
Rewelacja. Warto walczyć do końca.
Po tyl. To prawda. O, jeszcze wam tak pokażę. O, nie podniosę jej nawet całej do góry. O. Dobra. Będziemy wypuszczać rybsko. Wracaj, grubasie. Piękny jesteś, dziękuję ci. Wracaj. No.
Wow. Słuchajcie, tak na samym końcu, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie komentarzyk dla zasięgu, a my widzimy się wkrótce gdzieś nad wodą. Trzymajcie się, na razie.